W trakcie wypadów wakacyjnych do krajów południa i zachodu urzekły mnie paprocie drzewiaste. Zastanawiałem się, czy jest szansa na to, żeby taką roślinę uprawiać w gruncie w naszych polskich warunkach. Tamte paprocie dochodzą naprawdę do znacznych rozmiarów. Dla przykładu mogę podać rośliny, które miałem przyjemność oglądać na Maderze, które sięgają nawet kilkunastu metrów wysokości. Paproci drzewiastych jest gatunków ilość znaczna, natomiast niektóre kompletnie nie nadają się do naszego klimatu, bo zamierają przy temperaturach już spadających w okolice zera i poniżej. Ale są takie, które pewne szanse jednak mają. I do tych roślin należy Dicksonia antarctica. Dicksonię uprawiam w gruncie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od wczesnej wiosny, kiedy została posadzona w tym miejscu, więc wychodzi na to, że zimowała już w gruncie trzy sezony, przez trzy zimy. Udało się przechować ją bez strat, bez jakiś, jakiegoś zamarcia, przynajmniej częściowego rośliny. I do dzisiejszego dnia cieszy i korci, kusi, żeby rozszerzyć kolekcję o dalsze egzemplarze tej pięknej paproci. Dicksonię sprowadziłem z jednego sklepu z Europy Zachodniej. Miała wielkość wówczas około jednego metra, może dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów. Mówię oczywiście o długości samego pnia, bo paprocie te są sprzedawane przeważnie bez liści. Liście wypuszczają dopiero praktycznie po posadzeniu, czy to do donicy, czy do gruntu. Więc kupujemy taką belę, którą następnie wsadzamy, jakoś usztywniamy, żeby się nie przewracała. Nie ma ona korzeni, nie ma liści. Taki klocek.
Do tego wszystkiego, sadząc roślinę do gruntu, czy też do donicy, tracimy też jakiś fragment tego pnia, który trzeba przecież wkopać w ziemię. Jeśli chodzi o moją paproć, ona od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od wiosny, przyrosła w miejscu, którym stoi, o fragment, który łatwo odróżnić, dlatego że ja nie przycinałem liści przy samym pniu, pozwalałem, żeby te liście jednak trochę odstawały, te ogonki liściowe. Pozostawiałem ich fragmenty, co ułatwiało mi zabezpieczanie rośliny przez nasypywanie tam materii organicznej, która dzięki temu nie zsuwała się w dół. Także ten fragment to jest tą częścią, która przyrosła. No, oceniam, że to tak mniej więcej dziesięć dwanaście centymetrów przez te, przez te sezony, co wydaje mi się jest całkiem zadowalającym wynikiem w sytuacji takiej, kiedy ta paproć rzeczywiście ma przyrosty bardzo, bardzo nieduże. Liście paproci przekraczają często jeden metr. Są dłuższe. W ubiegłym sezonie były naprawdę imponujące, a w tym nie są znacznie różnie. Wychodzą takie pastorały, jak tutaj, które następnie rozwijają się, prostują i potem mamy kolekcję takich liści. Roślina zajmuje, no nie wiem, ze trzy metry kwadratowe, cztery może przestrzeni w sytuacji, kiedy je w pełni rozwinie. Także nie sadzimy jej zaraz blisko, zaraz blisko innych roślin, które po prostu przesłoni. Co do zimowania, no stosuję taką metodę e, polegającą na e, biernym tutaj, biernej osłonie. Nie stosuję żadnego dogrzewania elektrycznego. E, za pierwszym razem ta metoda się powiodła, więc stosuję ją w dalszym ciągu. Wokół rośliny tworzę taki walec z siatki plastikowej, taki gdzie centrum i pień znajdują się gdzieś w odległości trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Do środka tego walca sypię liście, zrębkę. Wykorzystuję do tego celu też liście rośliny, które obcinam jesienią, uznając, iż po pierwsze utrudniają one osłonięcie rośliny, a po drugie Istnieje obawa, iż ściekająca po nich woda zamarzająca w zimie uszkodzi koronę. Paproć osłonięta takim walcem z siatki, z liści, ze zrębki, z traw. Trwa do wiosny. Dodatkowo osłonięta big bagiem. Chodzi o to, żeby ten cały pakunek nie nasiąkał, nie zamakał, żeby bezpiecznie dotrwał do wiosny. Nie wygląda to specjalnie estetycznie, natomiast niespecjalnie miałem pomysł na innego rodzaju zabezpieczenie, a to jest naprawdę ekonomiczne i zakładam je jakoś na przełomie listopada i grudnia. Roślina znosi przymrozki, również niewielki mróz, taki do minus sześciu stopni, podobno nie uszkadza liści, ale zauważyłem, że nie dotyczy to tych liści najmłodszych. One są bardziej wrażliwe do oczywistych względów, więc nie ma sensu moim zdaniem zimować jej z liśćmi. Obcinamy, obcinamy je wszystkie, zimujemy sam pieniek, co nie jest trudne. Wiosną roślina wraca do życia i cieszy już po jakimś czasie wzrok nowymi przyrostami, nowymi liśćmi. No co oczywiste, paprocie nie są roślinami mm, lubiącymi pełne, ostre słońce. E, dlatego ja wybrałem dla mojej Dicksonii stanowisko po północnej stronie budynku. Osłonięta ścianą, występem dachu. Mm, tego słońca otrzymuje, ale jednak nie tak wiele. Sięga zwłaszcza w czerwcu, w lipcu. No obecnie już jest w półcieniu. I takie warunki najwyraźniej jej odpowiadają. Nie podlewam jej jakoś szczególnie. Miejsce, w którym rośnie, jest mocno wilgotne. Raz na jakiś czas w sytuacji upałów, suszy zraszam tą koronę wężem i to całkowicie wystarcza. Dicksonia jest główną aktorką urządzonego przeze mnie takiego fragmentu cienistego ogrodu, który uznałem, iż również w jej towarzystwie pojawią się inne paprocie. Nie wspominam o jakichś drobnych, które są posadzone niedawno, ale udało mi się w zeszłym roku uzyskać jeszcze jedną Dicksonię.
No i co ciekawe, roślina posiada jakby dwa stożki wzrostu, dwie odrębne głowy, z których wychodzą liście. Z tej, z tego niższego może w mniejszej ilości, ale z wyższego stożka rzecz wygląda już o wiele lepiej. Wchodzimy do środka. I tak oto prezentują się Dicksonie. Póki co są dwie, ale te paprocie to wciągający temat i niewykluczone, że w przyszłości pojawi się jeszcze coś nowego. Na ten moment mają jeszcze sąsiadkę, już doniczkową. To jest inna paproć. To już nie Dicksonia, to jest Cyathea, Cyathea cooperi. No, ona nie nadaje się w naszych warunkach klimatycznych do uprawy w gruncie. Nie jest tak odporna, dlatego trzymam ją w donicy. Ona też tworzy pień. Zatem jeśli macie gdzieś koło domu cienisty fragment ogrodu i zastanawiacie się, jakie rośliny w nim uprawiać, a lubicie wyzwania, to warto spróbować paproci drzewiastych. Pozdrawiam serdecznie.